Dzięki temu, co znajduje się za tą szklaną witryną, moglibyśmy poczuć się niemalże jak na Concorso d'Eleganza Villa d'Este nad jeziorem Como, w gorącej Italii, w ciepłym wiosennym miesiącu, gdyby nie oczywiście kapryśna jesienno-zimowa aura w mieście stołecznym. A dlaczego takie skojarzenia? Dlaczego mielibyśmy się poczuć właśnie jak na Concorso d'Eleganza? Ponieważ mamy przyjemność w Warszawie gościć obecnie B M W Skytop, model koncepcyjny, który ukazał się właśnie na Concorso d'Eleganza Villa d'Este dwa tysiące dwadzieścia cztery i trafił do małoseryjnej produkcji, ponieważ tak bardzo spodobał się miłośnikom klasycznego, eleganckiego właśnie designu B M W, że firma zdecydowała się wyprodukować pięćdziesiąt egzemplarzy, które rozeszły się na pniu, ponieważ bardzo wiele osób chciało mieć właśnie takie klasyczne B M W w swoim garażu. Cena nie jest do końca znana, szacuje się, że będzie przekraczać pięćset tysięcy euro, więc nie jest to mała kwota, ale myślę, że za tak wyjątkowy samochód w tak limitowanej edycji, e, noszący najpiękniejsze, e, i najbardziej, e, lubiane elementy designu B M W, przypominający niemal Rolls-Royce'a w niektórych elementach, o których zaraz opowiem, nie jest to wcale jakoś chyba bardzo dużo, jeżeli ktoś jest kolekcjonerem i może sobie na to pozwolić oczywiście. Front, y, Skytopa to praktycznie kwintesencja B M W. To jest właśnie to, co chcielibyśmy widzieć we współczesnych pojazdach tej marki. Piękny rekini nos, bardzo wydatnie tutaj zarysowany. Bardzo uporządkowany przód, bardzo kojarzący się nam ze złotymi czasami B M W, czyli z modelami E dwadzieścia jeden, z modelem E dwadzieścia cztery chociażby. Tutaj ten rekini nosek jest jeszcze bardziej uwydatniony poprzez to, że maska wędruje nam klinem do przodu bardzo wyraźnym i jest również, e, podcięta do przodu. Bardzo, e, delikatnie zarysowane światła, które nie psują nam tutaj układu kompozycji przodu. E, naprawdę bardzo nadają elegancji, e, temu pojazdowi. E, maska z pięknymi wlotami, patrząc z góry, z lotu ptaka, widzimy tutaj taką jaskółkę narysowaną na pokrywie komory silnika, a pod maską skrywa się, e, rasowy silnik V osiem B M W o pojemności cztery i cztery dziesiąte litra, moc ponad sześćset koni mechanicznych, więc nie dziwi w zasadzie to, że został tutaj zastosowany nie tylko klasyczny napęd na tylną oś, ale napęd X-Drive na cztery koła, tak aby tą moc skutecznie przenieść na nawierzchnię. Myślę, że sześćset koni w takim pojeździe byłoby trudne do upilnowania, gdybyśmy mieli napęd wyłącznie na tylną oś.
Piękna, klasyczna linia nadwozia z oszczędnymi przetłoczeniami. Chris Bangle pewnie nie byłby dumny z tego samochodu, ponieważ nie mamy tutaj zapoczątkowanych przez niego odważnych przetłoczeń. Mamy tutaj raczej klasyczną elegancję. Nadwozie można powiedzieć w zasadzie, że jest to nadwozie typu targa, ponieważ nie jest to klasyczne cabrio. Zdejmują się tylko tutaj te dwa płaty dachu, które są wykonane ze skóry, tak jak całe wnętrze zresztą, z tego samego koloru skóry, z takiego brązu przełamanego czerwienią. Bardzo elegancko to wygląda. We wnętrzu znajdują się również bardzo ładne akcenty wykonane z kryształu. Ogólnie wnętrze jest tutaj mocno zapożyczone z modelu M osiem, tak jak również układ napędowy, ale jest okraszony kilkoma bardzo fajnymi smaczkami i detalami, które nadają mu jeszcze większej elegancji. Skojarzenia z Rolls-Royce'em Boat Tail moim zdaniem mocno uzasadnione, szczególnie jeśli chodzi o zwężający się ku tyłowi przód i rozszerzający się ponownie nad tylnymi kołami. Mamy tutaj takie ładne wide body, naprawdę bardzo elegancki pojazd. Tylne światła bardzo fajnie korespondują ze światłami przednimi, ponieważ również są bardzo delikatne, nie psują nam tej monumentalnej bryły tego pojazdu i powtórzę się, ale mam tutaj mocne skojarzenia z Rolls-Royce'em właśnie, patrząc na B M W Skytop. Podcięcie Hofmeistera trochę przekombinowane moim zdaniem. Jednoznacznie trudno określić, czy jest ono, czy go do końca nie ma. Jest tutaj, e, takie w formie płynnej. Bardzo miłym akcentem jest również to, że linia boczna nie jest, y, popsuta jakąś monumentalną, niepasującą do niczego klamką. Mamy tutaj po prostu taką delikatnie wystającą listewkę, e, na listwie bocznej szyby, dzięki której możemy właśnie otworzyć drzwi. Piękne obręcze kół przygotowane specjalnie do tego modelu trafią również do wersji produkcyjnej, a w wersji produkcyjnej znajdzie się tylko pięćdziesiąt egzemplarzy, z czego jeden trafi do Polski, czyli w naszej ojczyźnie znajdzie się jeden z pięćdziesięciu egzemplarzy niskolimitowanej serii B M W Skytop. Bardzo miłym akcentem jest również, e, ducktail, e, ładnie wyprofilowany koniec tylnej klapy, który również nadaje sportowego charakteru temu nadwoziu. Z tyłu dwie owalne końcówki wydechu, wyglądające bardzo elegancko, dopełniają tej, e, bryły. E, światła wspomniane wcześniej, bardzo wąskie paseczki, nie niszczące nam tutaj tego odbioru monumentalności, e, B M W Skytop. Widzimy tutaj również, e, taką płetwę, która przebiega nam po środku.
W tylnej części pojazdu nad emblematem koresponduje ona i łączy się z tą wspomnianą jaskółką na pokrywie komory silnika, więc patrząc na samochód właśnie z lotu ptaka, widzimy tutaj, że jest to spójne i dopełnia kształtu tego pojazdu jego bryły. W tym samochodzie naprawdę nic nie jest przypadkowe. Każda linia, każde pociągnięcie, każdy kształt jest dopieszczony i z czymś się łączy. Nie ma tutaj zostawionych jakichś przypadków. Spójrzmy nawet na tą listwę, która łączy się z lusterkiem. Nie jest ona pozostawiana tak bezpańsko, nie wędruje donikąd, ale jest połączona właśnie z obudową lusterka i dopełnia tutaj jeszcze takim delikatnym zagięciem tej całości. Naprawdę widać, że dział designu mocno wysilił się, żeby ten pojazd był kompletny, żeby ten pojazd był elegancki, żeby był piękny, żeby przykuwał wzrok. Mnie się bardzo podoba. Moim zdaniem, jeżeli ten koncept będzie wyznaczał jakiś kierunek w designie B M W na kolejny czas, będę z tego bardzo zadowolony. Kunsztu tego pojazdu dopełnili również fachowcy zajmujący się dobieraniem kolorów, dobieraniem skóry, ponieważ do tego konceptu też specjalnie właśnie zostały dobrane farby, odcienie i faktura skóry, więc jest to naprawdę dopięty na ostatni guzik projekt. Cieszy oko. Mam nadzieję, że moja opowieść również ucieszyła Wasze oko i ucho. Cieszę się, że mogłem Wam pokazać ten pojazd. Zachęcam Was do subskrybowania kanału i śledzenia dalszych materiałów. Pozdrawiam.